Dziś pokażę Wam najbardziej niebezpieczne gry świata, na które możecie się nabrać na ulicach polskich miast i stracić przez to kupę pieniędzy. Także lecimy i pamiętajcie, nie grajcie nigdy w te gry, żeby nie przegrać kasy. Do materiału. Gra pierwsza, czyli słynne trzy karty. Historia tej gry w Polsce jest bardzo ciekawa, ponieważ pierwsze odnotowanie tej gry w mass mediach miało miejsce w filmie Jak rozpętałem II wojnę światową. Tam taki aktor Franek Dolas grał w takiej scenie, gdzie każdy szczęście dopomoże, każdy dzisiaj wygrać może. Pokazał sztuczkę karcianą, grę w trzy karty swojemu koledze i przegrał w tą grę. Możecie zresztą zobaczyć.
Ludzie, ja wariat, zwariowałem! Pieniążki rozdaję, ludzie! Czarna przegrywa, czerwona wygrywa.
Mniej więcej tak to wyglądało. Zadanie było bardzo proste. Karty były tylko trzy, z czego dwie były identyczne, a jedna była inna. Może Wam pokażę tak, żebyście w przyszłości wiedzieli, o co mniej więcej w tej grze chodzi. Chodzi tylko i wyłącznie o to, że macie przykładowo jednego czarnego króla w tej grze, drugiego identycznego czarnego króla w tej grze. Oprócz tego macie jedną czerwoną damę. Pytanie jest takie, żeby tą damę złapać, oszust zawsze te karty miesza na początek, później robi jedną prostą rzecz. Pyta się Ciebie, gdzie jest dama. I zazwyczaj większość osób strzela, że jest ona na dole. Na dole niestety tej damy nie ma, na dole jest król. Część osób w tym momencie mówi, dobra, druga szansa, dostajesz w takim razie sprawdź górę. Na górze niestety również nie ma, jest król. I część osób myśli, że na środku niestety również jest król. I wtedy zazwyczaj macie ułatwienie, ponieważ oszust wcale nie chce sprawić, żebyście przegrali od razu. Chcecie dołożyć pieniędzy. Więc teraz stawiacie drugi raz, ponieważ on mówi wam, znajdźcie króla. Król jest wszędzie, ale tylko w waszej wyobraźni. Tak naprawdę na dole mamy już damę. Na górze, jeżeli sprawdzicie górę, to na górze niestety również jest już dama, no i na środku niestety też jest już dama. Sekret tej iluzji jest bardzo prosty. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o to, że to oszust zawsze wie, w którym momencie, gdzie znajduje się która karta. Zawsze wie, gdzie jest król, zawsze wie, gdzie jest dama, a w rękawie zawsze ma asa. Tak całkiem poważnie, asów nie było w tej grze, to taka mała wariacja, natomiast tak czy siak pamiętajcie, że jeżeli oszust próbuje wam zaproponować grę w trzy karty, to uciekajcie w trzy pędy, ponieważ zazwyczaj, po pierwsze, jest tam osoba, która jest podstawiona i która już z nim zagrała i udawała, że wygrała, tak naprawdę są razem w komitywie. Po drugie, bardzo często zdarza się, że ludzie ci później próbują cię okraść, także uważajcie na siebie, kiedy widzicie grę w trzy karty. Tak wygląda moja wersja gry w trzy karty, natomiast teraz pokażę wam wersję gry w trzy karty, którą widziałem na ulicy i którą oszuści stosują, żeby oszukiwać ludzi. Zresztą zobaczcie sami.
But if you keep your eyes on the Queen, it'll be your lucky day. So Dave, where do you think my friend bet? Kind of obvious, right in the middle on the bent card, and he lost another £100 right there.
I druga gra, która również jest niebezpieczna, ale jest nieco prostsza niż ta pierwsza. W pierwszej grze nazywałem ją gra w trzy karty, to jest mniej popularna gra w dwie karty. I wydaje się dużo prostsza, ponieważ oszust w tym momencie ma do dyspozycji tylko dwie karty, a nie trzy, tak jak w tamtym wypadku, więc wydaje ci się, że wszystko ogarniesz. Ale dalej niestety nie. W tej grze chodzi mniej więcej o to, że oszust daje Ci do podtrzymania jedną kartę i w tym momencie już powoduje, że jesteś zaangażowany albo zaangażowana w grę. Daje Ci jedną czerwoną zazwyczaj. Dajmy Ci asa. Widzisz swojego asa w tym momencie, na pewno powinno być go widać w kadrze.
Jest. Ok, koncentruj się na tym rożku, tu jest twój czerwony as, oszust w tym momencie bierze drugiego asa. Ja wezmę czarnego i zadanie jest bardzo proste, musisz kontrolować swojego asa. Raz, dwa. Wydawałoby się, że oszust nic nie zrobił, ale zrobił już bardzo wiele, ponieważ zamienił twoją kartę, ale dwa razy. Też żartuję w tym momencie zazwyczaj, natomiast robi to naprawdę. Bardzo szybko wkłada jedną kartę, wyciąga drugą kartę i robi to tak szybko, że większość osób nie jest w stanie tego zauważyć. Jak sądzisz, czy zauważyłbyś albo zauważyłabyś tą różnicę? Jeżeli myślisz, że tak, to prawdopodobnie jesteś w błędzie, ponieważ jeżeli myślisz, że tu jest twój as, to jesteś w błędzie. Jeżeli myślisz, że tu jest twój as, to jesteś w błędzie, bo asów już nie ma w tej grze. To oszustwo jest nieco bardziej skomplikowane i zazwyczaj wymaga tego, żebyś był zdekoncentrowany. Ja postarałem się Ciebie zdekoncentrować innym kadrem, natomiast oszust zazwyczaj zdekoncentruje Cię, dotykając Cię lekko w ramię albo, nie wiem, podtykając Ci nogę. W tym momencie tracisz równowagę nad tym, nad czym się skupiasz, no i niestety tracisz pieniądze.
He's got money, money, money.
Część tych oszustw jest nawet prawnie zakazana w niektórych miejscach w Polsce. Na przykład na rynku w Sopocie od niedawna nie można już grać w trzy karty, ponieważ ludzie wiedzą, że tracą w ten sposób pieniądze, głównie turyści, którzy przyjechali się tam bawić. Była nawet słynna sprawa sądowa, gdzie iluzjonista pełnił rolę eksperta w ten sposób, żeby udowodnić, że gra w trzy karty faktycznie nie ma możliwości wygrania tej gry i była tam cały proces, sądzili się ludzie o to, że ktoś właśnie w tą grę przegrał. Była podobna sprawa z grą w trzy kubki, którą pokażę Wam teraz, w mojej wersji. Do gry w trzy kubki większość oszustów wykorzystuje właśnie trzy kubki, ale ja wyjątkowo wykorzystam tylko jeden, tak żebyście łatwiej zrozumieli metodę oszustwa. Więc tak, mamy kubek i mamy piłkę. Ja mam jeszcze różdżkę, no bo jestem magikiem, ale generalnie zazwyczaj różdżka nie jest konieczna. Kubek musisz ty pilnować, co jest pod kubkiem, a czego tam nie ma. Jeżeli ja piłkę wezmę do dłoni i w tym momencie różdżką zrobię taki mały ruch, no to wydaje się, że ona jest w dłoni, ale tak naprawdę wcale nie jest w dłoni, bo jest już pod kubkiem. Zrobię to jeszcze raz, żebyś na pewno zauważył ten ruch, czyli tak, kubek kładziemy tutaj, piłkę bierzemy w dłoń, różdżkę bierzemy w dłoń, w ten sposób kubek jest z piłką, no i tak to mniej więcej działa, tak wygląda to oszustwo. To oszustwo jest bardzo podobne do tego, które pokażę Wam za chwilę, w którym możecie stracić na przykład swoje słuchawki, także koniecznie zostańcie do końca. Natomiast cecha charakterystyczna tego oszustwa polega właśnie na kubku. Kubku, który przez chwilę wyłącza możliwość monitorowania tego, co się dzieje przez Twoje oczy. Przez to, że przez chwilę nie widzisz, co się dzieje, może się okazać, że iluzjonista albo oszust, jeżeli będzie chciał zabrać Ci pieniądze, to oszust, jeżeli nie, to iluzjonista, taka jest różnica, będzie w stanie Cię okraść. Teraz pokażę Wam właśnie nie oszusta, który próbował kogoś okraść, ale iluzjonistę, który odtwarza ten numer. Zobaczcie zresztą sami.
But if I cover this ball and move these cups around, all you got to do, buddy, is tell me where's the ball. Is it under A, B, or C? B. B, that's actually quite correct, sir, but you couldn't have got it wrong even if you wanted to, because I left you one over here. I even left you one underneath this cup here because I didn't want you to get it wrong.
Jak widzieliście, w tej wersji oszust trzyma właśnie trzy kubki, a nie jeden. No i sami widzicie, że ludzie dookoła są totalnie zdezorientowani, nie wiedzą, co się dzieje i gdyby na przykład mieli postawić pieniądze na to, pod którym kubkiem jest w danym momencie piłka, to prawdopodobnie by je stracili.
Ale oszustw na ulicy, na które możecie się nabrać, jest więcej. Kojarzycie na przykład takie oto słupki, tak jak mniej więcej tutaj, które mówią o tym, że jeżeli wytrzymasz na tym drążku powyżej tam, nie wiem, 60-120 sekund, no to wygrywasz duże pieniądze. Szanse na to, że Ci się uda, mogą wydawać Ci się duże, no bo to w końcu tylko 60 sekund, ale tak naprawdę są znikome. Dlaczego tak się dzieje? Bo drążek, na którym się trzymasz, jest ruchomy i przez to, kiedy normalnie byłbyś w stanie trzymać się na drążku no, przez określoną ilość czasu, w zależności od tego, jak dobrze jesteś wyćwiczony, przez ruchomość drążka twoje nadgarstki cały czas muszą pracować. A okazuje się, że normalnie nie ćwiczymy wiszenia na drążku właśnie na ruchomym drążku, tylko na drążku stabilnym. I ta mała rzecz, która oszukuje nasze oczy, no bo widzimy drążek, myślimy, ha, w sumie no zwisałem na drążku w liceum czy w podstawówce, powoduje, że łapiemy się na takie oszustwo. Inny przykład oszustwa niemagicznego, które również jest bardzo, bardzo popularne nie w Polsce, ale za granicą, to wyciąganie sztabki złota. Zadanie jest w sumie proste. Masz sztabkę złota, która jest w środku pleksji i twoim zadaniem jest wyciągnięcie tej sztabki złota przez mały otwór, w który zmieści się twoja ręka. Gdzie jest haczyk? Sztabka jest na tyle duża, że nie ma fizycznej możliwości, żeby twoja ręka zmieściła się wychodząc z tą sztabką razem z nią przez ten mały otwór. A nawet jeśli twoja ręka jest tak mała, to prawdopodobnie wtedy nie będzie w stanie udźwignąć tak ogromnego ciężaru, jakim jest sztabka złota. Na przykład sztabka tego rozmiaru, czyli mniej więcej kartonu mleka, waży około 12,5 kg. Przez to, że złoto jest znacznie gęstsze, jest jednocześnie dużo cięższe, także spróbuj wyciągnąć sztabkę złota w ten sposób, ruszając ręką tylko nadgarstkiem. Ja kiedyś próbowałem i nie dałem rady, ale znalazłem film, na którym widać, jak kolesiowi się to udaje.